Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę, jak naprawić kopnik w tym oto skuterze. Chiński skuter Router Toros. O, tutaj mamy kopniczek, który nam tu, o, zakatowany kopnik. Będziemy ściągać pokrywę przekładni CVT i zobaczymy, co tutaj w środku się dzieje. Nasza pokrywa przekładni CVT już odkręcona. Tutaj nasz mechanizm kopnika. Jak widać, sprężyna ściągnięta, zeskoczyła, albo po prostu ktoś rozebrał i już nie potrafił złożyć. Brakuje tu jeszcze zębatki z koszykiem, który jest takim zabierakiem. Zaraz będziemy jej szukać. Ja się wcześniej widziałem. Przejdziemy się do skutera. Chyba jest tutaj, leży. O, tak to wygląda. Ta część tutaj nam powinna zahaczać za zębatkę, za te zabieraki na wariatorze, ale wariatora rozbierać nie będę. Zostanie to tak jak jest. Złożę tylko ten kopnik, spróbujemy odpalić. Ewentualnie no zobaczymy, jak to będzie wszystko pracować, bo tu widzę, że jest to wszystko zmęczone, wyrobione, także ktoś to ładnie katuje. No ale jeśli będzie okazja, to nagram też coś w przyszłości z rozbierania i wymiana rolek i wariatora. Ewentualnie też sprzęgła, wymiana paska, jeśli będzie okazja. Tu już widać śrubki, o, powymieniane na Na nasze zwykłe śrubki. Na nasadkę dziesiątka. Oryginalnie są na ósemkę, no ale już ktoś pewnie pogubił. Dobra, wracam do naszej przekładni. No i będziemy to sobie zaraz tutaj wszystko składać tak, jak ma być. Dopiero zaczniemy od sprężyny. Także rozbieram to dalej i mamy już wymontowane półksiężyc. Sprawdzimy sobie zębatki zaraz wszystkie, jak to wygląda. Może by to jeszcze jakoś wszystko chodziło. Wszystko w sumie jest, wszystkie części, po prostu to się rozsypało. No bo tak jak wspomniałem, ktoś nieumiejętnie próbował to wszystko razem zmontować. Trochę to sobie w środku wyczyścimy. To oczywiście można przesmarować trochę, to powinno być przesmarowane. Co jakiś czas, jeśli ktoś ma z tym problem z zacieraniem się takiego kopnika, że nie odbija prawidłowo, zacina się, no to należy po stronie tutaj tych wszystkich zanieczyszczeń, tych pyłów, które powstają, też zacierania się paska, który tutaj jest, to nie jest tutaj hermetyczne. To wszystko tu fruwa kurz, pył i potem to przestaje nam działać tak, jak powinno. Musiałem telefon umocować <clears throat> na statywie, bo tak to nic nie nagram. <clears throat> A chcę, żebyście też widzieli, jak to wszystko wygląda i nie musieli się za bardzo męczyć samemu przy składaniu, bo na wszystko jest sposób. To jak widać, ten półksiężyc już jest. O, jego zęby są już strasznie wyczochrane. Chcę dostać strzała. Zaraz sobie tutaj też to przesmurujemy, tą tulejkę, chociaż ona tu niby była smarowana, ale nie zaszkodzi dodać smaru. Ok, to mam wszystko już przygotowane. Teraz pokażę, jak szybko tą sprężynę założyć. Zakładamy sobie sprężynkę w tym miejscu. Zakładamy sobie półksiężyc w tym rowku. O, tu się ta sprężyna musi zaczepić. To sobie podłożę deseczkę, żeby było troszkę tu w górze.
Zahaczamy półksiężyc w tym miejscu, aby nam nie jeździł, i teraz napinamy sprężynę. Ma się zaczepić o ten tutaj punkt. O, w tym punkcie ma być zaczepiona sprężyna. Pamiętajmy, żeby półksiężyc leżał całkiem wciśnięty blisko obudowy. Tutaj musi nam ta część wystawać. Na razie dlatego daję deseczkę, żeby mieć to w powietrzu, żeby się to nie bujało, a nawet dwie. Mamy to tutaj w powietrzu i naciągamy sprężynę. Uważajcie na ręce, oczy, palce. O, hop. Tak to wygląda. Sprężyna już jest zamontowana. Teraz sobie możemy tutaj założyć podkładkę i podkładeczkę tutaj. Hop. No. Pamiętamy, żeby podkładka Sigera była tutaj umieszczona w tym rowku, żeby nam nie wyskoczyła, bo nam się to czasami potrafi wypiąć. Ok.
Po pierwsze,
Tak to wszystko wygląda. Złożone, przesmarowane, gotowe do montażu. Osłona przykręcona. Kopnik przetestowany. Działa. Jeśli się podobało, to subskrybujcie. Kciuk do góry. Na pewno będziemy coś jeszcze naprawiać albo też i psuć. Także do zobaczenia. Nara. Hej.